Skończyłem. Co jest? No nie, czy to znowu klątwa? Znowu, znowu będzie ktoś mi mm, takie bzdury robił. No ludzie. Jezu, nie, dobra, idę. Gdzie ja mogę iść? A, dobra, pójdę do łazienki. Będę ćwiczył. Dobra, i pod, poćwiczyć. No co jest? O Jezu! Czemu? Czemu? No błagam, no błagam. Ach. Czekaj, tylko mamy rekina. To... Co ty tam się gapisz? Halo? No, wydaje się... Tak. Jest zabawny, wiesz? Aaaa! Jezu! Biorę broń. Jaja sobie robisz. Nie, bo ty. Aaaa! Nie, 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 nie.
Aha! Aha! No, no. Jednak ze mną, ze mną nie zadzierać. To tak pachnie. Nasz pokój został zniszczony. O mój Boże. Cześć, to ja Antek. Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, czterdzieści łapek w górę to będzie długi, najdłuższy film, który ja zrobię. I, i jeśli i będzie y, taki, takie serie y, w Nerf, Nerf też za niedługo wakacje, to ja też będę tam y, nagrywał. No i, za, i chcę powiedzieć, że za niedługo będzie już Dinobus i Park Jurajski cztery. Ale ten taki krótki filmik. Do zobaczenia, miłego weekendu, cześć.